Proszę Państwa, tutaj na konferencji padło wiele ciekawych stwierdzeń, ale ja bym poprosił o takie uszczegółowienie. W jaki sposób zamierzacie przedsiębiorcom pomagać, aby oni mogli z kolei pomagać zwykłym radomianom poprzez zatrudnianie ich?
Ja uważam, że nie można uszczegółowić pewnych rzeczy, dopóki nie zajmiemy się ogółem. Na pewno trzeba się zająć budżetem i tym, co się dzieje w budżecie miasta. Padły pytania bardzo szczegółowe. Należy najpierw bardzo wnikliwie przejrzeć budżet naszego miasta, zobaczyć, z czego mamy wpływy, na co wychodzą pieniądze, wychodzą niepotrzebnie pieniądze i dopiero wtedy zająć się przedsiębiorcami. Jeżeli ograniczymy im podatki, jeżeli ułatwimy im czy to handel każdemu, kto chce handlować, czy to stworzymy nowe miejsca, gdzie taki handel osoby fizyczne mogą prowadzić. Nie będziemy im tego utrudniać, wręcz przeciwnie, damy im takie możliwości, damy im te placyki malutkie, ludzie zaczną zarabiać na siebie. Będzie im dużo łatwiej, tym małym przede wszystkim przedsiębiorcom, bo dużym niestety państwo bardzo ułatwia działanie w naszym kraju i w naszym mieście, a my chcemy, żeby ci mali, ci pojedynczy kowalscy mieli możliwość tutaj funkcjonować i tu prowadzić działalność gospodarczą, nie wyjeżdżać z Radomia, tutaj działać, tu dla dobra naszych mieszkańców i właśnie ich zatrudniać.
Jaki ma Pan konkretny plan działania jako radny Rady Miejskiej dla dobra naszego miasta?
Jeżeli pan co, może się jeszcze odniosę do tych przedsiębiorców, no bo tam podstawowa rzecz spójna z naszym programem, no to obniżenie podatków, prawda? Jest sporo miast w Polsce podobnej wielkości jak Radom, gdzie podatki na przykład od nieruchomości są niższe. I myślę, że to jest bardzo ważna rzecz. Dodatkowo nie wprowadzanie dodatkowych innych opłat typu podatku deszczowego i innych obciążeń.
A co sądzicie o podatku katastralnym? Bo tutaj tak troszeczkę padł ten temat i troszeczkę poszliśmy bokiem. Co sądzicie o tym podatku? Bo to jednak chyba będzie znaczny wzrost.
To czy to jest właśnie bardzo szczegółowe pytanie, do którego na razie nie chcielibyśmy się odnosić. Sama idea oczywiście jest brana pod uwagę, ale wszystko zależy od wysokości. Podatki są nie do uniknięcia. Tak jak państwo, tak samo miasto musi z czegoś funkcjonować, więc oczywiste jest, że podatki muszą być. Natomiast kwestia jest wysokości tych podatków. Czy zabieramy Kowalskiemu 20%, a 80% zostawiamy, czy odwrotnie. I na tym chciałbym poprzestać. Przepraszam, to jest pewna mantra, prawda? Niskie podatki, niskie wydatki, ale w tej chwili na tym poziomie chcielibyśmy pozostać.
Ja pytam dlatego, ponieważ planuje się i to odgórnie, nawet niekoniecznie w samym mieście, wprowadzić podatek typu katastralnego właśnie od nieruchomości, który to podatek po prostu ma być od wartości domu, a nie od powierzchni, czy jak jest teraz.
Panie redaktorze, bardzo dużo się mówi, co my zrobimy w najbliższym okresie czasu z chwilą objęcia władzy w samorządach. Ja powiem jeszcze inaczej, na pewno pierwsze gmina i państwo ma tylko wpływ na kształtowanie podatków. I dlatego mając ten wpływ na kształtowanie podatków, praktycznie powinniśmy dążyć do obniżenia podatków, tym samym dając większe szanse do wytwarzania przedsiębiorczości, szczególnie wśród młodych ludzi. Tu się mówi o podatku katastralnym. Jego nie powinno być. To jest ten podatek, który zabija na początku, na starcie, kiedy się ten majątek zaczyna niejednokrotnie dostawać w formie spadku, na bazie którego powinien tworzyć się przedsiębiorczość. I dlatego my w tej kadencji oprócz podatków powinniśmy stworzyć koalicję spośród siebie, stworzyć ludzi, którzy za rok wystartują spośród nas do parlamentu krajowego i tam będą zmieniać prawo. Prawo, które my będziemy dopiero później poza podatkami zmieniać w samorządach. Dziękuję.
Jeżeli chodzi o podatek katastralny, to chciałam powiedzieć, że także uważam, że w ogóle nie powinno go być. Po pierwsze dlatego, że każdy budując dom już był wielokrotnie opodatkowany. Te pieniądze zarobiliśmy, zapłaciliśmy od tych pieniędzy podatek. Często bierzemy kredyt hipoteczny, żeby sfinansować budowę tego domu. A poza tym, kto zdecyduje o wartości którego domu? Jeden rzeczoznawca powie, że mój dom jest warty 500 000, a drugi powie, że 200 tysięcy. Jak to uregulujemy? Jak zaczniemy regulować to, czyli kto i jak ma wyceniać, za chwilę się okaże, że te wyceny są uzależnione od tego, jak dobrze znamy kogoś i kto jakie widełki może zastosować w wycenie tej nieruchomości. Nie możemy płacić jakiś podatek od metrażu, tak jak od nieruchomości w tej chwili, tak? Jest uzależniony od tego, ile metrów mieszkania mamy, ale nie możemy płacić kolejnego podatku od wartości, bo my go zapłaciliśmy już kilkakrotnie.
Tak, ja już nie mam nic do dodania, popieram, to jest to samo moje zdanie.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo.